Skłon tułowia w przód w pozycji siedzącej. Test ten sprawdza ruchomość stawów w obrębie kręgosłupa lędźwiowego oraz tylnej części ud. Test należy wykonywać po stretchingu. Nie zaleca się wykonywania go osobom z problemami z kręgosłupem. Do wykonania testu potrzebna jest mata oraz taśma miernicza. Ćwiczący przyjmuje pozycję siadu prostego, kończyny dolne są wyprostowane w kolanach, odległość pomiędzy stopami wynosi 20 cm. Ćwiczący prostuje ręce i stopniowo pochyla się do przodu, przesuwając palce jak najdalej po taśmie mierniczej, której punkt 0 jest na poziomie stóp. Dla ułatwienia pomiaru można wykorzystać mały płaski przedmiot, który zostanie przesunięty po taśmie i zaznaczy w ten sposób długość skłonu. Wynik testu stanowi najdalszy skłon w przód wytrzymany przez 2 sekundy i potwierdzony wynikiem na skali taśmy mierniczej. Jeśli ćwiczący palcami sięgnie za stopy, zapisywane są punkty dodatnie, w przeciwną stronę punkty ujemne. Test powtarza się po krótkiej przerwie i zapisuje lepszy wynik w centymetrach.